Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka w Brzezinach. Drodzy, tutaj jest taki ul, który kupiłem matkę Buckfast i to była Kaukaz. Niestety przyjęły ją, owszem, tą matkę i po tygodniu nie wiem dlaczego zlikwidowały. W ogóle cztery matki kupiłem i bardzo długo nie czerwiły. Podejrzewałem w związku z tym, że zlikwidowały dwie matki, że to nie były unasienione i po prostu jak poszły na wylot do unasienienia, to zostały no po prostu z... mogły ptaki czy cokolwiek, no nie, nie wróciły. No ale nie wiem, nie widziałem, nie jestem pewien, więc do tego ula poddałem ramkę z czerwiem otwartym od mojej reproduktorki, z której robiłem mateczniki. No i zobaczmy, jaka jest sytuacja. Jest matka. Jakby była matka, no bo mateczniki były, to jestem przygotowany. No tą ramkę muszę wycofać. Ona jest typowo ramka, ramką trutową, no ale widzę, że zalewają tak samo, no dobra. A popatrzcie się, jakie co niektóre rameczki są piękne. Dobrze, że wymieniam już na in, od innych producentów. Ale to nie jest ważne teraz, bo zaraz się znajdą obrońcy uciśnionych bogaczy, którzy nas łupią na każdym kroku. No piękna rameczka odbudowana. Ta też była odbudowana węza. To jest węza od Adama Jakubowski. Mówię, bo przecież kupowałem legalnie i przez internet. Nawet się reklamuję, że skupuję i sprzedaję. Dlaczego miałbym nie mówić? Ta ramka jest z innego źródła.
Dostałem tą ramkę od znajomych? Nie, nie, to nie jest ta ramka, bo tamta była inna komórka. Okej. Dobra. Ramka ciężka. Widzimy nakrop, już tutaj poszyty od góry. Miodzik. Patrzę też w sumie już za matką. Tam tak strasznie nie zwracałem uwagi. Dobra. Dobra, tu jakiegoś kija, kijaczka mamy, kijka. O. Dobrze, zerknijmy, co widać. Na szybki rzut, rzut oka, nie widzę matki. Dobrze, ale ramka, z której się wy, były mateczniki, to jest tutaj od reproduktorki, zaznaczona na niebiesko, ale już się zbliżamy. O kurczę. Na razie nie widzę. Mówią, że pięć sekund jest najważniejsze, żeby nie patrzeć w jedno miejsce, tylko rzut oka po bokach, na dole, od góry, na to, co szybko biega. I później w drugiej kolejności patrzymy za kształtem.
No też nie widzę. Dobrze, bierzemy tą rameczkę. Najważniejszą. Oho, ho, ile tam pszczółek na dole. Siadają na mnie pszczółeczki. Dobrze, tu nie widzę. No. I to, by, to była ramka z matecznikami. Tutaj od dołu widać, ale już zapracowały to. I oczywiście mogła się przemie- przemieścić. Popatrzyłem na te mateczniki, ale są puste. To jest ok nadal.